Oczywiście Asi nie ma. Poszła do pracy. No nie ma Asi, no szukaj jej. Chodź, może tu jest. Zara, tu jest. Tu ją widziałem. No chodź. No tu nie ma, chodź tu. Szukaj jej tu gdzieś, no. Gdzie ty idziesz? No nie ma jej tu. Powąchaj w szafie, może się schowała. Coś tam czujesz, tak? Bo spała tu.
Hej, hej, mysiaczku. Oj Boże, jak ona mnie kocha.